I za nisko masz opaskę.
No dobra, goście i gościuwy, rycerze i cne damy. Przypominam, że ser mistrz miksów Woody zbiera zamówienia.
Woody, Emma by chciała, żebyś zagrał coś z lat 80.
O, jesteś słodki, Marion, ale dla ciebie wolę, żeby było coś lekkiego na lutni.
O, nie, dla ciebie nalegam, by był pop.
O, ale ty przecież wolisz renesans.
No i znów się zaczyna.
Wiesz, chcę wystąpić w szkolnej sztuce.
O, nie rozpędzaj się, pani Gaduło. Ja nie prosiłem cię o historię życia.
Dosyć! Cześć, balangowicze! Zrobimy teraz małą przerwę.
No i koniec muzyki.
O, dobra, to skocz teraz do kibelka i napraw tę katastrofę. A potem odrobinę się pomiziamy.
Dobra, dosyć tego, wiesz co? Najpierw myślałam, że jesteś fajny, ale z ciebie większy cham niż twój brat.
Ej, co myślisz o moim przemówieniu?
<laughs>
Co się z tobą dzieje? Nie umiesz nawet prowadzić rozmowy. Ciągle... Jesteś jeszcze głupsza niż London.
Hej, słyszałam!
Aha, dobra. Przenieśmy się w czasie i połączmy na parkiecie, wirując w rytm tego prawdziwego klasyka.
No, zdaje się, że Woody znalazł dla nas kompromis. <laughs>
Zdaje się. <laughs> Chcesz zatańczyć, Marion?
O, myślałem, że już nie spytasz.
Tak, ale ze mną.
O, <laughs> tak, tak.
No.
No, przynajmniej nasze pary się bawią.
Ta. Wszyscy tańczą, tylko nie my. I to dosłownie wszyscy. Mam nadzieję, że dredy nie wplączą mu się w jej unibrew. Ej, chcesz zatańczyć?
A, znaczy, to my razem?
Nie, tak solo, ale obok siebie.
O, to chyba będzie spoko.
Haha, dobra. Pora trochę zwolnić obroty. Łapcie tę drugą osobę i przyciskajcie do siebie. Bardzo blisko.
When I think of you, I live out centuries. The sunshine and the lights fade to memories. I love you. Obciach! Oh, I tried and nothing's gonna change my mind.
Wiesz, Marion, twój strój przypomina mi wieczór, gdy niemal się całowałam po raz pierwszy.
Niemal? Co się stało?
A, Mikey Menotti był uczulony na zapach hamburgera i kazał mi spadać.
O. To była strata Mike'a. Muszę przyznać, że zebrałem całą serię licealnych upokorzeń.
<laughs> Na pewno.
Co mówisz?
No, kontynuuj.
Oh, I love you. I used to be so proud, and now my heart is open wide. I know.
Cóż, udało nam się przejść długą drogę.
Jasne. Znaczy, jasne.
Loving you. I love you.